To jest Krecik. Krecik jest mieszkańcem schroniska dla bezdomnych zwierząt w Milanówku. Trafił do nas kilka miesięcy temu, czyli w zimę 2010 roku. Miał troszeczkę przygód niefortunnych, ponieważ my tutaj widzimy, że ma troszkę uszkodzone ucho, potem był problem z oczkiem uszkodzonym, miał operację i prawdopodobnie na jedno oko nie widzi. Natomiast w tej chwili wszystko jest zagojone. Po kontroli okulistycznej wszystko jest w porządku, także jest to absolutnie sprawny i w pełni normalnie funkcjonujący pies. Krecik jest psem wyjątkowej urody. Jak widać, jest dosyć długi i ma wyjątkowo niezwykłe umaszczenie. Miłośnicy kotów nazywają ten kolor umaszczeniem niebieskim, więc myślę, że możemy też i o Kreciku tak powiedzieć, że jest psem niebieskim. Jest to wyjątkowo przyjazny pies, który wszystkich lubi, uwielbia pieszczoty, ma taki długi, piękny pyszczek i uwielbia, żeby go po tym pyszczku głaskać. Jest bardzo przyjazny do każdego. Jest też przyjazny wobec innych zwierząt, czasami tylko denerwuje się, kiedy większe psy go zaczepiają. Będzie na pewno cudownym towarzyszem. Myślę, że spokojnie może zostać przyjacielem rodziny. Jest bardzo łagodny, może mieszkać w rodzinie, gdzie są dzieci. I generalnie po prostu potrzebuje kogoś, kto pokocha go i to jego psie serce już przygarnie na zawsze.
Nie może sobie pójść, <laughs> ciężko powiedzieć. Ale przystaje i się rozgląda, to on sobie pilnuje, żeby ci się rozglądała. Widać, że to. Pewnie. Obiecuję, że sobie to wypuścicie lato, to nie pójdzie.
Krecik jest na pewno mieszanką bardzo wielu genów. Widać, że ma w sobie coś z jamnika. Być może także z psa tropiącego, bo dużą przyjemność sprawia mu przeszukiwanie ściółki leśnej. Podobno ma też w sobie coś z pitbulla, chociaż chyba raczej tylko obroże.
Natomiast najfajniejszy w kreciku jest jego ogonek, który jest bardzo wyrazistą częścią krecika i cały czas pokazuje jego stosunek do świata.
Nie jest to nie jest żadne będzie Centrum Warszawy.
Także krecik czeka na dom.
W centrum Warszawy potrafi mi dojść głos. Bo jest ciemno, a nie widzę. A, <laughs> no to rozumiem, że to. Bo jest inaczej.